Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, dzisiaj będzie trochę tak jak na przesłuchaniu, ale spokojnie, to jest w Waszej dobrej wierze, tak żebyście byli tutaj względem prawa obeznani. Pierwsza sprawa, może banalna, ale czy wiecie, gdzie w Waszym samochodzie znajduje się gaśnica? Bo prawda jest taka, że część osób ma z tym problem i szuka po różnych schowkach, z przodu, z tyłu, w bagażniku. Od razu nie jest to takie pstryknięcie, wiem, jest tutaj. Szczególnie w sytuacji awaryjnej może być to niezwykle istotne. I druga rzecz, czy wiecie, do kiedy wasza gaśnica ma świadectwo legalizacji? Bo tutaj z tym to już bywa naprawdę bardzo duży problem i dzisiaj chcę Wam więcej powiedzieć o tym, za co można dostać mandat, a za co tego mandatu dostać nie możemy w kwestii naszych gaśnic. Bo przypomnę, w myśl polskich przepisów, jeżeli chodzi o wyposażenie obowiązkowe naszego samochodu, oprócz mózgu musimy mieć również gaśnicę, jak również trójkąt. W przepisach w Polsce nie ma słowa o apteczce, mimo że udzielenie pierwszej pomocy jest obowiązkowe. Ale idąc dalej za ciosem, co jeżeli jadąc na wakacje z rodziną mamy gaśnicę z tyłu pod kołem, pod pokrywą, tam gdzie jest najczęściej najwięcej miejsca dla tej gaśnicy, i mamy auto załadowane bagażami i policjant nas zatrzymuje i mówi: proszę pokazać między innymi gaśnicę, bo czasem też tak się zdarza, a my próbujemy z tymi tobołami się szarpać. Mandatu raczej za coś takiego nie dostaniemy, ale upomnienie od policjanta dostaniemy, bo gaśnica musi być w łatwo dostępnym miejscu. To też mówię jako ciekawostkę, bo policjant, który może tutaj być bardzo służbowy, może i nawet nam za to mandat dać. Za brak gaśnicy w naszym samochodzie możemy dostać mandat od 20 do 500 nawet złotych. No i co się stanie, jeżeli nasza gaśnica straci dwuletnią legalizację? Zaraz Wam więcej na ten temat opowiem. Zapraszam na odcinek. To jeszcze chwila dla partnera tego odcinka, strony Car Vertical, strony, którą zapewne dobrze znacie, strony, gdzie możemy sprawdzić historię auta, które na przykład chcemy kupić i to w bardzo prosty sposób. Wchodząc w link poniżej będziemy przekierowani na stronę Car Vertical, wpisujemy numer nadwozia auta, które nas interesuje, wybieramy, czy chcemy kupić jeden raport, czy na przykład dwa w lepszej cenie, następnie by cena była jeszcze lepsza. Wpisujemy kod Moto Doradca, by otrzymać dodatkowe 10% rabatu. I po płatności możemy przejrzeć raport i to, co nas interesuje, jak pochodzenie auta, bazę kradzieżową, zanotowane przebiegi, jak również kolizje i to często z fotodokumentacją, jak również z datą zdarzenia. Nic się nie ukryje. Szczególnie teraz warto sprawdzać i kontrolować auta, bo jakby nie patrzeć, aut używanych na rynku jest zdecydowanie mniej, przez co ich historie bywają nieraz bardzo mroczne. Nie dajmy się naciąć na takie samochody.
Prawda jest taka, że nasze prawo jest zawiłe i to tak zarówno w jedną stronę nadgorliwe, ale i też w drugą. I to jest właśnie najlepszy przykład związany z gaśnicami. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli nasza gaśnica straci swoją ważność, no z dnia na dzień też się to nie dzieje, nie musimy jej wyrzucać, kupować nowej i wydawać pieniędzy, było to marnotrawstwo. Wystarczy, że udamy się do punktu, który zajmuje się legalizacją gaśnic, przedłużaniem jej ważności, sprawdzi ją technicznie, zapłacimy 20 zł i możemy dalej taką gaśnicą się posługiwać. Prawda jest taka, że tych punktów w miastach jest bardzo dużo, bardzo często też są przy galeriach handlowych. No ale teraz z drugiej strony bieguna. Czy policjant podczas kontroli może sprawdzić, czy mamy gaśnicę? Tak. Czy za brak tej gaśnicy możemy dostać mandat? Tak, od 20 nawet do 500 zł. Czy za brak legalności gaśnicy możemy dostać mandat od policjanta? Nie. Tak wygląda nasze prawo, więc idąc dalej za ciosem, czy jest sens legalizowania gaśnic? Uważam, że jak najbardziej tak. Ja wiem, że większość teraz osób powie: Waldek, co tam kilowa gaśnica da, jeżeli będzie pożar przy samochodzie? Nic, ale kilka swoich gaśnic zużyłem w ten sposób, że jadąc gdzieś na drodze, jeżeli ktoś miał samozapłon przy aucie, kilka osób, które zbiegło się z gaśnicami, to już kilogram, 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 coś w tym wszystkim dawało. Więc i my możemy komuś pomóc, ale i też wielka szansa, że ktoś może pomóc nam. Czy gaśnica może się mechanicznie uszkodzić, jak jest w aucie? Raczej nie. Ta legalizacja jest przede wszystkim też dla naszego spokoju, jak i bezpieczeństwa. Po prostu w tym krótkim materiale chciałem Wam o tym przypomnieć, żeby mieć tą gaśnicę sprawną w swoim aucie, by żyło nam się lepiej. Podzielcie się w komentarzach, czy ktokolwiek z Was dostał mandat za brak gaśnicy, a póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!